Yo, siemano, z tej strony Kuba i dzisiaj otwieramy sobie na początku skrzynkę z Minecrafta. I w dzisiejszym odcinku będziemy sobie budować dom na drzewie, bo mi się tak chce. Nie chce mi się na ziemi, bo kolega mi twierdzi, że na drzewie są domy lepsze, więc postanowiłem, że będę nagrywał live codziennie o godzinie 15:30. Dzisiaj niestety trochę później, bo szedłem ze szkoły, a dzisiaj miałem takie tam pożarowe i musiałem jeszcze dłużej, no więc nieważne. Ale my kopiemy drzewo i będziemy zaraz potrzebowali materiały na budowę. Budujemy, budujemy. Dobra, tyle nam powinno wystarczyć. Pójdziemy sobie na tego. Ja bym chciał oswoić pandę, ale nie mogę, muszę znaleźć te bambusy. Napiszcie mi w ogóle, dlaczego w takich lasach nie ma bambusów. A arbuzów też jest nawet sporo w tym lesie jest arbuzów, więc trochę ten zbieram, żebym miał, żeby coś zjeść. No, teraz sobie je zbierzemy. O, pyk. Oczywiście pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, dzwoncie dzwoneczkiem, wpadajcie na mój Instagram, Facebooka, Snapchata, bo tam będą pojawiać się live'y. Dzisiaj odcinek jest, ale niedługo to się będzie zmieniać. No i tak w ogóle to planuję nagrywać w poniedziałek, w środę i w czwartek o godzinie te live'y, o godzinie 16, a w weekendy będą odcinki o godzinie 19, w tygodniu o 16, a w weekendy o 19, bo tak mi odpowiada. Nie mogę inaczej, bo mam inne plany wtedy i no i nie mogę nagrywać odcinków wtedy, bo mam tam inne rzeczy do zrobienia. Dopiero mogę od 19, a w tygodniu to wiadomo będą o 16. Postaram się, żeby były o 16, bo jak nie, to będą później trochę. A ja bym tego nie chciał, żeby były później. Dobra. Tu jest kanion. No, <laughs> dobra. 10 łapek w górę i wpadamy w dół. <laughs> Dobra? Takim daję <laughs> challenge. Dobra, stąd 10 łapek w górę i lecimy na dół tam. Dobra, musi być 10 łapek w górę, żebyśmy poszli tam w dół. Kamienia sobie trochę też wykopię. A w sumie, ej, ja mam plan. Przejdziemy sobie tutaj na drugą stronę. Czy ja mogę tam? Nie, nie dosięgnę, ale szkoda. Nie! <laughs> O nie! Nie! Kurde, no. Szkoda, ale musi być 10 łapek w górę i lecimy Próbował pływać w lawie, to na pewno, wiesz. Ja się chyba przełączę na tryb kreatywny. To jest tak, nie wiem, jak to przełączyć. O, tutaj chyba trzeba zrobić komendy. Nie teleport. O, może teleportuj. Gdzie? Steve. Kto? Steve. Teleportuj. Teleportujesz się do Steve'a. Teleportowano do Steve'a. A teraz zobaczymy, czy jak jacyś moi koleżki nie grają, czy koleżanki. Nie wiem, zobaczymy. Bo jakby coś to dołączy do kogoś. <laughs> Zobaczymy, czy ktoś w ogóle gra, bo jak nikt nie gra, no to trudno. Przełączymy się może na inny świat. Pokażę wam moje inne światy. Ten wam pokażę, też jest fajny. I dzisiaj na tym odcinku postaramy się stworzyć też nowy świat. A ten świat będzie przygodowy. Nie, na Minecraft Beta nie ma chyba przygodowego, bo nie było jeszcze aktualizacji na Minecraft Beta. Ale jak będzie aktualizacja, to ja wam napiszę tam na mailach, że jest aktualizacja i przez najdłuższy czas nie będzie odcinków z Minecrafta, tylko będzie z Brawl Starsa odcinek albo tam z innych gier, które jeszcze mam. Jutro na live pokażę wam grę wyścigi samochodowe, żebym wam pokazał, to musi być co najmniej 5 łapek w górę, to włączymy grę o autach. I kupimy 10 tysięcy hajsu. A jak będzie 20, postaracie się o 20 łapek w górę, to wiecie co? Zagramy sobie w Bloxburga w Robloxie, bo będę miał też Bloxburga. No to, bo będę też nagrywał na komputerze, niedługo się pojawi odcinek z tego, że będę nagrywał na komputerze. Więc, a z tego będzie vlog, więc no, postaram się jakoś to zrobić, no. A tym symbolicznym akcentem kończymy ten dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam was serdecznie, pa pa!